Jak skończę 45 lat, to zwolnię się z firmy. Jak odłożę 100 tysięcy złotych, to zmienię pracę. Jak schudnę 10 kilo, to założę własną firmę. Jak nauczę się perfekcyjnie angielskiego, to pójdę po podwyżkę. No ciekawe te jaki. Ile ich już w życiu miałaś? Ile razy odkładałaś decyzję i dawałaś sobie to złudzenie, że kiedyś, tylko że do tego jak nawet nie stawałaś, bo nigdy nie zaczęłaś się uczyć angielskiego na poważnie, ani odchudzać, ani odkładać pieniędzy, ani nic. Ale ten jak to twoja świetna wymówka. Chciałam ci tylko przypomnieć, że z każdym rokiem masz więcej lat i jeśli niczego w życiu nie zmienisz, to jest okej. Tylko proszę cię, nie marudź potem, że życie ci przemknęło koło nosa i ty nie zrealizowałaś swoich potencjałów i że zmarnowałaś cenny czas w firmie XYZ. To twój wybór. A jeśli jesteś gotowa na transformację, to zapraszam na sesję. Po prostu, bo może to jest najwyższy czas, żeby nie jak wtedy i wtedy, tylko jak to zrobić, konkretny plan przygotować i wziąć się do roboty. Trzymam kciuki.